W dzisiejszym meczu nie wystąpi ani Grzesio Lewandowski, ani nie wystąpi Mariusz Pawlak, są po prostu kontuzjowani. No wiadomo, że chcielibyśmy się pożegnać godnie z kibicami, a można się pożegnać tylko zwycięstwem.
Rywal czarnych koszul Groclin na wyjazdach albo wygrywał, albo przegrywał, ostatnio z Rakowem zero trzy.
Liczę, że ostatnie spotkanie w naszym wykonaniu będzie takim, że po meczu będziemy z wyniku zadowoleni.
Pochodzący z Lagos, z Nigerii, Emmanuel Olisadebe.
Pierwsza połowa była bardzo zacięta. Goście dobrze pilnowali zawodników Polonii, którzy długo nie mogli znaleźć sposobu na agresywną obronę rywali.
Witamy na boisku Klub Sędziów Towarzystwowych. Dzisiejszy mecz prowadzić będzie jako sędzia główny pan Marek Olek z Gorzowa Wielkopolskiego.
Wreszcie w czterdziestej drugiej minucie niepilnowany Grzegorz Wędzyński podał do Marcina Jałochy, a ten nie zmarnował okazji. Wprawdzie piłkarze Groclinu sygnalizowali pozycję spaloną kapitana Polonii, ale arbiter gola uznał.
Polonia zaczyna pierwsze trzy mecze u siebie.
Chyba panowie widzieli, ja ufam swojemu asystentowi, jestem w stu procentach również przekonany to, co on mi zasygnalizował.
Pierwsze spotkanie to będzie spotkanie z Pogonią Szczecin
Ale ja byłem w linii, było trzech zawodników.
Dziękuję.
siódmego lub ósmego marca. Następna sobota lub niedziela
W drugiej części Groclin starał się odrobić straty, ale w obecnej formie zawodnicy Jana Stępczaka nie mogli pokonać Piotra Wojdygi. Za to gospodarze podwyższyli rezultat na dwa do zera w sześćdziesiątej minucie po akcji Mikulėnas Vencevičius i strzale tego ostatniego. W końcówce meczu Włodzimierz Małowiejski dał szansę nowemu zawodnikowi Polonii, dziewiętnastoletniemu Emanuelowi Olisadebe. W ten sposób Nigeryjczyk zadebiutował na Konwiktorskiej w zespole Czarnych Koszul i w kilka minut po wejściu na boisko o mały włos nie strzelił gola.
Na boisko na Konwiktorskiej wchodzi Emmanuel Olisadebe, zawodnik z Nigerii, dziewiętnaście. I przed szansą debiutujący w zespole.
Ostatecznie Polonia zasłużenie wygrała dwa zero, inkasując kolejne trzy punkty, powiększając dorobek w meczach u siebie do dziewiętnastu oczek.
Przypomnijmy Państwu, na Konwiktorskiej to także w imieniu kierownictwa Klubu Piłkarskiego Polonia Warszawa Sportowa Spółka Akcyjna chciałbym Państwu życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku i serdeczne życzenia zdrowych i wesołych świąt.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, rzeczywiście zrealizowaliśmy plan maksimum, zdobyliśmy trzy punkty, wygraliśmy ostatni mecz na Konwiktorskiej. Pozwoli to nam na spokojnie pracować w okresie zimowym. Nie wiem, czy zawodnicy wzięli sobie bardzo do serca słowa prezesa, ale na imieniny prezes Romanowski zażyczył sobie dwa zero i tyle zostało.
Dziękujemy bardzo. Do zobaczenia na wiosnę.
Teraz drużynę czeka wyjazd na Cypr.
siódmego lub ósmego marca Polonia Pogoń Szczecin.
Czy to będzie zgrupowanie, czy tylko odpoczynek?
Dziękuję Państwu.
Nie no, po, tak, po takim sezonie będzie to na pewno połączone troszeczkę treningi, okres przejściowy, ale będzie to przede wszystkim wypoczynek.
Do widzenia. Państwu w imieniu